Nowenna przed uroczystością świętego Józefa. Modlitwa wstępna. Duchu Święty Boże, ofiaruję Ci tę nowennę na cześć i chwałę Twoją, na podziękowanie za wszystkie dary i łaski przez przyczynę świętego Józefa, naszego patrona i opiekuna otrzymane. Proszę pokornie, abym i teraz otrzymał tę łaskę, o którą pokornie proszę w tej nowennie, jeżeli to jest zgodne z wolą Twoją i zbawieniem mej duszy. Amen. Bądź pozdrowiony, święty Józefie, łaskami Bożymi napełniony. Pan z Tobą. Błogosławiony jesteś między sługami Bożymi i błogosławiony Syn Twój mniemany Jezus. Święty Józefie, Ojcze i opiekunie wcielonego Boga, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzień szósty. Święty Józefie, przykładzie życia ubogiego, ubóstwo towarzyszyło Ci stale, a Ty je przyjąłeś jako dar z ręki Boga. Uproś nam tę łaskę, abyśmy doceniali wartości, które tkwią w wezwaniu Jezusa. Sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. I abyśmy to wezwanie gorliwie wypełniali w naszym życiu indywidualnym i rodzinnym. Amen.